Był mroźny luty tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, a polski ród szlachecki Mieroszewskich stał na skraju przepaści. W ich starym dworze, dwór pod złamanym skrzydłem w Galicji, niedaleko Krakowa, tego wieczoru wszystko dobiegło końca. Nie hukiem armat czy ogniem zaborcy, lecz ciszą niewypowiedzianego sekretu. Zofia Mieroszewska, młodsza córka rodu, miała dwadzieścia lat i była zaręczona z zamożnym baronem Sewerynem Rudnickim z Prus. Była świadoma, że jej nazwisko, niegdyś symbol chwały i honoru, było teraz jedynie maską skrywającą głęboki upadek i długi jej ojca Tadeusza. Zofia była narzędziem ratowania herbu, pięknym, dobrze wychowanym zastawem w zimnej transakcji, która miała uchronić Mieroszewskich przed hańbą utraty majątku. Baron Rudnicki był człowiekiem o nienagannej postawie, lecz jego chłód przypominał marmurową rzeźbę. Był potężny, ale bezduszny. Stary dwór, wzniesiony z dumą przez przodków Zofii, przypominał misterną trumnę. Tradycja i herb złamane skrzydło nad głównym wejściem świadczyły o dawno minionej świetności, lecz rzeczywistość w środku naznaczona była lękiem i finansową nędzą. Zofia wiedziała, że w tej epoce, u progu kolejnych rozbiorów Polski, hańba była gorszym losem niż śmierć. Tydzień przed planowanym ślubem, przeglądając w bibliotece zakurzone akty własności, Zofia natknęła się na wspomnienie, które prześladowało ją od dzieciństwa – zapieczętowane drzwi w najstarszym skrzydle dworu. Były to drzwi do pokoju jej starszej siostry, Heleny. Ilekroć Zofia pytała o starszą siostrę, która zniknęła lata wcześniej, siostrę niegdyś piękniejszą i o bardziej ognistym duchu niż ona, a pierwotnie również narzeczoną Rudnickiego, rodzice milczeli. Oficjalnie mówiono, że Helena uciekła do klasztoru i złożyła śluby czystości, lecz nie było żadnej korespondencji ani odwiedzin. Takie całkowite milczenie było nienaturalne. Prowadzona desperacją i strachem przed zbliżającym się małżeństwem, Zofia postanowiła wejść do tego zakazanego miejsca. Klucz odnalazła, jakby kierowana mrocznym przeczuciem, ukryty za portretem babki, w miejscu, o którym, jak sądziła, wiedział tylko jej ojciec. Drżącą ręką otworzyła dębowe drzwi. Uderzył ją chłód pokoju, powietrze było stare i stęchłe. Ale na biurku pod warstwą kurzu leżał otwarty pamiętnik Heleny. Zofia zaczęła czytać. Pamiętnik opisywał zaręczyny Heleny z baronem Rudnickim, jej narastający lęk i udrękę. A potem coś jeszcze bardziej niepokojącego. Helena opisała, jak pewnego wieczoru, gdy ojca nie było w Krakowie, Usłyszała krzyk. Zobaczyła wtedy matkę płaczącą nad zakrwawioną listą, na której widniał ogromny dług ojca, i usłyszała przerażającą obietnicę. Obietnicę, której nie można było cofnąć. Gdy ojciec, Tadeusz Mieroszewski, zobaczył otwarte drzwi, jego twarz stała się popielato-szara. Nie krzyczał, co Zofia odebrała jako coś gorszego. Jego głos był lodowaty. Zofio, co ty tu robisz? Na Boga, kto ci pozwolił tu wchodzić? Zofia skonfrontowała go. Ojcze, co się stało z Heleną? Dlaczego jej pokój jest zapieczętowany? Była narzeczoną barona, tak jak ja teraz. Czy... czy uciekła? Tadeusz Mieroszewski odpowiedział, jego głos opadł do szeptu. Helena złożyła śluby czystości, służy Bogu. Prawdziwa szlachecka córka, nie hańb mnie swoimi pytaniami. Twoim obowiązkiem jest ratowanie naszego herbu. Rudnicki ma przyjechać jutro z aktem darowizny, a ty, ty szukasz duchów. Zofia nalegała. Ojcze, czytałam. Ona nie chciała tego ślubu. Czytałam jej lęk. A co to za lista, o której pisała? Krwawa lista, którą matka spaliła w kominku. Powiedz mi, ojcze, dlaczego matka płacze co noc, kiedy myślisz, że śpimy? Wtedy Tadeusz osunął się na krzesło. Zofia widziała, jak pęka w nim czterdzieści lat szlacheckiej dumy. Ta lista, wyszeptał z zamkniętymi oczami, to testament przymierza, zobowiązanie naszej linii, które odziedziczyłem, zapieczętowany dług honorowy, który tylko małżeństwo z Rudnickim może anulować. Ona, Helena, ona się sprzeciwiła. Zofio, przysięgnij mi na ten święty krucyfiks, że nie będziesz pytać więcej. Bo jeśli Rudnicki dowie się, co ukrywamy, jeśli się dowie, że ten testament nie został wypełniony w całości, cały nasz ród zostanie zmiażdżony. Stracimy wszystko, dom, ziemię, nazwisko. Przysięgnij mi. Zofia przysięgła. Przysięgała na Boga i na honor rodu, którego nazwisko miała ratować. Lecz ojciec, podając jej do ucałowania stary, srebrny krucyfiks, nieświadomie ujawnił swoją pomyłkę. Pod krucyfiksem wiszącym w pokoju Heleny nie było ściany. Był to ruchomy panel z tysiące tysięcy ukrytą wnęką. W środku nic prócz małego, pożółkłego jedwabnego woreczka. Woreczek był pusty, ale na dnie wnęki Zofia znalazła skrawek pergaminu. Nie była to litera ani słowo, tylko fragment mapy, starannie narysowany ołówkiem, a na nim, obok zarysu ich kaplicy, widniał jeden wyraźny symbol – klucz. Kształt tego klucza był identyczny z tym, który Zofia znalazła za portretem babki. Czy klucz nie służył do otwarcia pokoju Heleny, lecz był symbolem? Czy jej siostra zamiast uciec do klasztoru, Została gdzieś ukryta? A jeśli tak, czy Rudnicki, jej narzeczony, był jej więźniem czy wybawcą? Tej nocy Zofia wiedziała już tylko jedno. Ten ślub będzie albo jej ocaleniem, albo jej trumną. Ceremonia zaślubin w kościele mariackim w Krakowie wiosną tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku była najsmutniejszym widowiskiem, jakie Zofia kiedykolwiek widziała. Miała na sobie najpiękniejszą koronkę i najcięższe uczucie winy. Wypowiadając słowa przysięgi, patrzyła nie w oczy barona Seweryna Rudnickiego, lecz w mroczne zakamarki własnego serca, gdzie czaił się strach o Helenę i skrawek tajemniczej mapy. Zrozumiała. Ten klucz i to przymierze były ze sobą splecione, jak dwa węże duszące duszę ich rodu. Po ślubie Rudnicki zabrał Zofię do swojego pałacu, do dóbr na północy, blisko granicy pruskiej. Był to majątek odziedziczony po matce, pomnik potęgi i bezduszności. Życie u boku męża było jak mieszkanie w grobowcu. Formalności, zimne obiady, nienaganna etykieta, ale brak ciepła, brak słowa czułości. Seweryn był pochłonięty sprawami politycznymi, listami od władz, spotkaniami z innymi magnatami. Zofia była tylko jego ozdobą, pieczęcią na jego pozycji społecznej. Pewnego dnia, szperając w jego gabinecie, w pomieszczeniu, do którego jej, jako żonie, nie wolno było wchodzić, Zofia znalazła ukryte w szafie za rzędami ksiąg prawniczych i reformatorskich to, co jej ojciec nazywał Testamentem Przymierza. Nie była to jedna, lecz trzy mocno spięte, pożółkłe koperty. Pierwsza była datowana na tysiąc siedemset pięćdziesiąty rok. Zofia złamała pieczęć najstarszej koperty. Akt z tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku był w istocie umową między dwoma rodami, Mieroszewskimi a Rudnickimi. Ich ród, Mieroszewscy, został hojnie wsparty finansowo w zamian za obowiązek ofiarowania co drugiego pokolenia, co czterdzieści lat, jednej z córek do służby rodowej baronów Rudnickich. Służba ta była opisana enigmatycznie. Miała to być opoka milczenia, strażniczka prawdy. Córka miała zostać oddana w wieku dwudziestu lat. Miała zniknąć z publicznego życia. Oczywiście w ten sposób Rudniccy zapewniali sobie stały dopływ środków i utrzymanie sekretu w rękach Mieroszewskich. Matka Zofii, urodzona w innej rodzinie, nie rozumiała, w jakie piekło wychodzi za mąż. Zofia zrozumiała, Helena, jej starsza siostra, nie uciekła do klasztoru. Osiągnęła wiek dwudziestu lat w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku i została oddana zgodnie z tym przymierzem. Jej zniknięcie było konieczne, aby Rudniccy mogli kupić honor Mieroszewskich w oczach społeczeństwa i kontynuować finansowe wsparcie dla jej ojca. Zofia sama Była drugą córką, a ze względu na opóźnienia i desperację ojca musiała wypełnić to samo zobowiązanie. A Seweryn? On wypełniał testament swojej własnej linii. Druga koperta z lat siedemdziesiątych opisywała miejsce złożenia opieki. Stary, zrujnowany klasztor sióstr franciszkanek pod Lwowem, który Rudniccy odkupili po kasacie zakonu w Galicji. To tam, zgodnie z przymierzem, miała mieszkać strażniczka. Pokój Heleny w dworze nie był jej pokojem. Był symbolem, a znaleziony klucz, kluczem do tamtego klasztoru. Gdy Seweryn wyjechał na tydzień do Prus, Zofia wymknęła się do Krakowa. Musiała zobaczyć księdza Klemensa, ich starego spowiednika. On, jako jedyny, był poza polityką i długami. Ojcze Klemensie, czy Helena jest w klasztorze? Prawda. Mów mi prawdę. Wiem, że ślub Seweryna i jej to było przymierze, ale gdzie ona jest? Ksiądz Klemens, jego głos stary i pełen bólu, odpowiedział jej: Moje dziecko, Helena nie złożyła ślubów zakonnych, ale przysięgła milczenie, które jest gorsze niż te śluby. Ona jest pionkiem w większej grze. Prawdziwa tajemnica nie leży w pieniądzach i honorze. Ona leży w testamencie politycznym. To jest ta trzecia koperta, której twój ojciec nie miał odwagi spalić, ale o której wie twoja matka. Zofia błagała go, co jest w tej trzeciej kopercie? Czy Helena żyje? Ksiądz Klemens spojrzał na nią wprost. Żyje, Zofio, ale jest trzymana w niewoli miłością. Mieroszewscy mieli wydać dwie córki, by chronić Rudnickich przed starym, niebezpiecznym sekretem politycznym, który mógłby zniszczyć ich ród. Twoja siostra ma syna, syna Rudnickiego. Urodziła go w tajemnicy w tym klasztorze. Jest świadkiem, żywy testamencie ich zdrady. Twój ojciec musiał go chronić, bo inaczej Rudniccy usunęliby go. Zofia wróciła do dworu Mieroszewskich i skonfrontowała się z matką. Matko, dlaczego mi nie powiedziałaś? O Helenie, o jej synu, o tej przerażającej służbie rodowej. Matka płakała, szepcząc, bo to jest nasza jedyna nadzieja, Zofio. Ten chłopiec, on jest bratem Seweryna, ale jest synem innego, starszego barona Rudnickiego. Zofio, on ma w sobie krew, która demaskuje Seweryna jako uzurpatora dziedzictwa. Musieliśmy go ukryć. Musieliśmy wydać ciebie za Seweryna, żeby go uspokoić. Seweryn myśli, że Helena jest tylko szaloną mniszką, ale ten chłopiec jest świadkiem. On jest dowodem na to, że prawdziwym dziedzicem majątku Rudnickich jest syn Heleny. On jest twoim siostrzeńcem, Zofio, a ja, ja musiałam go chronić. Tajemnica stała się straszliwa.
Helena nie uciekła. Ona została ukryta, aby chronić swojego syna, prawowitego dziedzica rodu Rudnickich. Zofia poślubiła uzurpatora Seweryna, żeby go uspokoić. Tego samego dnia, gdy to wszystko się wydało, wrócił Seweryn. Był wściekły. Jego wzrok spoczął na skrawku pergaminu, który Zofia nieostrożnie zostawiła na stole. Był to akt własności na klasztor pod Lwowem, o którym wiedziała z drugiej koperty. Głos Seweryna był metaliczny. Jakim prawem weszłaś do mojego gabinetu? Jakim prawem dotykasz mojej własności? I dlaczego u diabła ten klasztor w Galicji interesuje ciebie, moją żonę teraz? Kto ci powiedział o miejscu złożenia opieki? Zofia musiała kłamać. Skłamała. Ale on już wiedział. Wiedział, że nie jest tylko posłuszną żoną. W jego oczach zobaczyła przerażające pragnienie zniszczenia. Minęły dwa lata. Dwa lata życia w cieniu podejrzeń, w złotej klatce. Seweryn był świadomy, że Zofia coś wie, ale brakowało mu dowodów. Ich dom stał się polem bitwy szeptów i chłodnych spojrzeń. Jakże kosztowna była prawda, którą musiała chronić. Zofia była zmuszona grać rolę zimnej, posłusznej małżonki, aby osłonić syna Heleny. W tym czasie jej ojciec zmarł. Umierał w poczuciu hańby, lecz w spokoju, wiedząc, że matka i ona chronią jego wnuka, syna Heleny. Po pogrzebie Rudnicki zabrał Zofię z powrotem do dworu Mieroszewskich, by załatwić sprawy spadkowe. Ku jej przerażeniu zażądał, by oddała mu na stałe klucz do rodowej kaplicy Mieroszewskich, tej ze starym, zakurzonym ołtarzem. Twierdził, że musi tam złożyć tajemny depozyt, pieniądze na spłatę starych długów. W głębi duszy Zofia wiedziała, że to kłamstwo. Seweryn nie interesował się pieniędzmi, miał ich w nadmiarze. On szukał ostatniego testamentu politycznego, dokumentu, który matka i ojciec ukryli, zawierającego informacje o spisku, który miał obalić jego własnego ojca i wynieść Rudnickich na najwyższe stanowiska w Prusach i Galicji. Ten testament, gdyby wyszedł na jaw, zniszczyłby Seweryna i dałby synowi Heleny pełne prawo do spadku. Była to ostatnia linia obrony Mieroszewskich. Noc przed jego powrotem matka dała Zofii wstrząsającą rzecz. Fragment listu Heleny, napisanego przez nią w ukryciu, w klasztorze pod Lwowem, a przemyconego przez księdza Klemensa. List Heleny był pełen desperacji i miłości. Zofio, kochana siostro, musisz wiedzieć. Mój syn jest bezpieczny, ale Seweryn zbliża się do prawdy. On wie, że ojciec ukrył klucz zbawienia gdzieś w kaplicy. To nie jest klucz do drzwi, ale Do krypta zapomnienia. To tam, pod posadzką, leży prawdziwy testament, ten polityczny. Szukaj symbolu skrzydła złamanego na trzecim stopniu. Ja jestem bezpieczna, dopóki on myśli, że to ja go mam. Uważaj, on nie ma skrupułów. Użyje twojej miłości do ojca, aby cię zniszczyć. Zofia zrozumiała. Klucz, który znalazła za portretem babki, był mapą do krypta zapomnienia pod kaplicą. To był ten sam symbol klucza, który widniał na skrawku pergaminu. To była ostatnia szansa. Musiała dostać się do krypt przed Sewerynem. Weszła do kaplicy w samym środku burzy. Odnalazła symbol złamanego skrzydła na trzecim stopniu. Kiedy przesunęła kamień, powietrze, które wydostało się z krypty, było zimne i zatęchłe, jak oddech starej śmierci. Zaczęła schodzić, kiedy usłyszała za sobą głos. Głos, którego bała się bardziej niż burzy. To był Seweryn. Jego głos był lodowaty, kpiący. A więc, moja droga żono, wiedziałem, że nie jesteś tylko niewinną Zofią. Myślałem, że przyciągniesz mnie do złota. Ale ty wolisz mroczne tajemnice. Powiedz mi, co ukrywasz? Czyżbyś myślała o zdradzie męża, by ratować honor Mieroszewskich? Wiem o twojej siostrze, wiem o przymierzu, ale nie wiem, gdzie jest ten ostatni dokument, który jest w stanie mnie zrujnować. Gdzie jest testament polityczny? Zofia skonfrontowała go. Sewerynie, spłaciliśmy nasz dług. Dałam ci swoją rękę. Powiedz mi, co się stało z twoim ojcem. Dlaczego twoja rodzina żądała od Mieroszewskich, by oddawać córki na wieczne milczenie? Seweryn uśmiechnął się. Po raz pierwszy zobaczyła jego prawdziwą twarz, maskę, która zniknęła. Mój ojciec, mój ojciec na krótko przed śmiercią ukrył dokument, w którym wyznawał, że jest bękartem i nie ma praw do tytułu. Uczynił to z zemsty, bo Mieroszewscy odrzucili jego matkę. To jest to przymierze. Mieroszewscy muszą chronić tej hańby, bo inaczej cały nasz ród, cały nasz majątek trafi do rąk prawdziwego księcia. Twój ojciec obiecał mi ten dokument w dniu ślubu, ale mi go nie dał. Myślał, że uciekł z nim twój siostrzeniec, ale teraz wiem, on jest tutaj, w tej krypcie, a ty mi go dasz. Wtedy Zofia poczuła, że całe powietrze w jej piersi zamarza. Seweryn był uzurpatorem, a testament polityczny ujawniał to oszustwo. Urodzony z matki innej niż jego żona, prawdziwy bękart był on sam. Musiał chronić honor swojej matki, a to z kolei chroniło jego prawo do tytułu. Zeskoczyła do krypty.
Była ciemna, ale na ołtarzu leżało coś, co oświetlał błysk pioruna. Mała, dębowa szkatułka. Kiedy się schyliła, by ją podnieść, usłyszała, jak Seweryn zamyka ciężkie drzwi krypty i zaryglowuje je z hukiem. Krzyk Seweryna z zewnątrz był rozdzierający. Teraz, Zofio, albo mi to oddasz, albo zgnij w milczeniu pod kaplicą naszego rodu. I tak będę wiedział, że spoczywa razem z tobą. Będziesz kolejną strażniczką prawdy w grobie. Ciemność. Absolutna, przerażająca ciemność krypty zapomnienia. Zofia czuła stary, wilgotny zapach prochów, kości i stęchłego powietrza. Czuła na sobie wzrok zmarłych Mieroszewskich, spoczywających w niszach wokół. Została uwięziona przez własnego męża w celu ratowania rodu, który i tak zbankrutował. W tej ciemności, trzymając w dłoni dębową szkatułkę, Zofia zrozumiała, że prawda, o której marzyła, nie jest wolnością, ale wyrokiem. Szkatułka była zamknięta. Obejrzała ją dokładnie. Na jej wieczku był misternie wyryty symbol, złamane skrzydło. To był klucz. Klucz, który znalazła w pokoju Heleny, nie był kluczem do drzwi. Był to klucz do tej szkatułki. Pasował idealnie. W środku nie było żadnego testamentalnego dokumentu politycznego, ani żadnej innej wielkiej księgi zbrodni. Był tylko jeden, złożony list, napisany przez jej ojca Tadeusza przed jego śmiercią. Głos ojca zdawał się unosić w krypcie, łamliwy, lecz pełen spokoju. Moja droga Zofio, jeśli czytasz ten list, to znaczy, że Rudnicki jest blisko prawdy. W tej szkatułce, w krypcie, w grobie naszych przodków nie ma już żadnych dokumentów. Ja je spaliłem. Spaliłem testament polityczny, w którym sam baron Rudnicki, ojciec twojego męża, wyznał, że jest bękartem. Zrobiłem to, bo wiedziałem, że jeśli ten dokument wpadnie w ręce Seweryna, on go zniszczy. Ale jeśli wpadnie w ręce polityków krakowskich, użyją go do obalenia całego rodu Rudnickich, co pociągnie za sobą zniszczenie także i naszego herbu. Zofio, ratowałem nie nasz majątek, ale syna Heleny. W liście była również prośba. Ojciec poprosił, aby na miejscu spalonego testamentu złożyć swoje własne wyznanie. Prawdziwym długiem honoru było ratowanie niewinności. Prawdziwym testamentem przymierza jest życie syna Heleny. Niech to milczenie będzie naszym ostatnim aktem, a ty, Zofio, ucieknij stąd i zanieś prawdę do księdza Klemensa. On wie, jak wykorzystać moje wyznanie.
Zofia zrozumiała. Ojciec spalił dokument, a tym samym uniemożliwił Sewerynowi odzyskanie go i zniszczenie dowodów. W krypcie znajdował się tylko symbol, list, który miał ją uratować i obciążyć Seweryna jego własnym kłamstwem. Zofia, używając sztyletu, który zawsze nosiła ukryty w gorsecie, zaczęła ostrożnie wyłamywać stary, skorodowany rygiel drzwi. Walczyła z żelazem i z własnym lękiem. Po godzinach daremnej walki niemal omdlała z wyczerpania, usłyszała nad sobą cichy głos, wołający jej imię. To była matka, która odnalazła jej list pożegnalny i wróciła po córkę z pomocą wiernego woźnicy. Razem udało im się odsunąć ciężkie drzwi. Zofia była wolna. Tej samej nocy Zofia i matka opuściły dwór Mieroszewskich na zawsze, zabierając ze sobą jedynie list ojca i dębową szkatułkę. Udały się prosto do Krakowa, do księdza Klemensa. Ksiądz Klemens, przeczytawszy list, podjął jedyną słuszną decyzję. Zofia nie mogła zostać w Galicji, musiała zniknąć. Zofia przekazała mu list ojca, list pełen pokory i prawdy oraz instrukcje dotyczące klasztoru pod Lwowem. Kilka miesięcy później dwór pod złamanym skrzydłem został wystawiony na licytację, a nazwisko Mieroszewskich pogrążyło się w zapomnieniu. Rudnicki, który nie odnalazł dokumentu, stracił wiarygodność, a jego pozycja, choć utrzymana, została osłabiona plotkami i skandalami. Zofia wyruszyła w długą, ukrytą podróż pod fałszywym nazwiskiem, ostatecznie znajdując schronienie u dalekich krewnych na Śląsku, w małym, zapomnianym mieście. Nie wstąpiła do zakonu, ale jej życie stało się życiem w celibacie i pokucie. Po kilku latach Zofia otrzymała ostatnią wiadomość od księdza Klemensa. Helena i jej syn zostały potajemnie wywiezione z klasztoru pod Lwowem do bezpiecznej posiadłości w Saksonii, gdzie miały żyć w anonimowości. Syn Heleny, prawdziwy dziedzic Rudnickich, dorastał w spokoju, pozbawiony tytułu, ale wolny od niebezpieczeństw politycznych. Prawdziwy testament przymierza został wypełniony. Chroniono życie i niewinność kosztem majątku i imienia. Minęło czterdzieści lat. Zofia siedzi w celi małego domu, z dala od świata, a jej wzrok spoczywa na starym, srebrnym krucyfiksie, tym samym, na który przysięgała ojcu. Nie została mniszką, ale jej życie było poświęcone cichej modlitwie za Helenę i jej siostrzeńca.
Głos Zofii, narratora, teraz stary i łagodny. Dziś wiem, że prawda miała swoją cenę. Straciliśmy wszystko, co zewnętrzne, dwór, zaszczyty, nazwisko, ale uratowaliśmy to, co wewnętrzne, czystość sumienia i życie niewinnego chłopca. Rudnicki bez wsparcia i dokumentu po latach upadł, ale ta historia jest tylko nasza, zapisana w ciszy. Co byście zrobili na moim miejscu, mając do wyboru ratowanie honoru rodu czy ratowanie życia? Czy wasze sumienie wytrzymałoby tak wielkie milczenie?